Witajcie moi drodzy, z tej strony Falcon. Okazało się prawdopodobnie, że nagranie poprzednie było tym udanym. Nareszcie, po sześciu próbach udało mi się coś nagrać. Także stwierdziłem, że pójdę za ciosem i póki wszystko działa tak jak należy, zaczniemy kolejnego rankeda. E, także tak, czym by tutaj zagrać? Widzimy już dwie postaci takie ala ofensywne, Mei i, i McCree. Mamy jednego półtank. O, Hanzo, idealnie, idealnie tutaj do składu rzeczywiście pasuje. Ech, ech, ech. Co ci ludzie tutaj sobie myślą? Słuchajcie, co...
Hello team.
Tak, hello team, ja od razu tutaj wychodzę. Na odcinku bym nie chciał jednak tutaj komunikacji. No i w tym momencie zastanawiam się albo nad drugim supportem, albo nad jakimś tankiem. No jednak gra bez Reinharda byłaby dosyć, no, ryzykowna w pewnym sensie. Może tutaj jakiś Lucio, a może Ana znowu? Oto jest pytanie, oto jest pytanie. No i właśnie nie wiem, chyba tutaj jakiegoś Lucio bym jednak wybrał. Spróbujmy, spróbujmy z Lucio. Co prawda troszkę się obawiam właśnie tego, że nie mamy tak naprawdę tanka. Liczę na to, że może jakoś to healowanie Lucio obszarowe będzie w stanie utrzymać wszystkich przy życiu, ale troszkę w to wątpię. Troszkę w to wątpię. Być może pod tym względem lepsza byłaby Ana w sumie. Może. Zobaczymy. Niestety już nie będę miał możliwości zmiany postaci. Zaraz. To znaczy, zakładam po prostu, że jeśli umrę, no to już będzie po, po grze w pewnym sensie. To znaczy, po, po tym pierwszym punkcie stracimy go tutaj. O, już miałem jakąś farę. No będzie ciężko. Nie wiem, mamy w sumie McCree, mamy Hanzo, no dobra, niby są jakieś tam kontry na... Pięknie. A, patrzcie, tylu, tyle postaci zabijających, a ja zabijam, nie? No i już się zaczyna. Już się zaczyna niestety. Wow, wow. Dobra. Dajmy boosta naszym. Utrzymamy to, damy radę. No pięknie. Boże, czuję się, że zrobiłem kawał dobrej roboty, bo tutaj naprawdę... Naprawdę nie wyglądało to dobrze, a w sumie wyłapaliśmy cztery kile. Zarąbiście dużo, muszę powiedzieć. O, a ja tutaj spróbuję złapać. Pewnie nie najlepszy pomysł. W ten sposób wchodzić, aż mi tutaj znowu spada.
Pięknie, tej Junkrat jakoś strasznie głupio się wbił. Yy... Dobra. No nie, bez, bez jaj. Trzeba uważać na Farę z tej strony. Tutaj widzę, o, podchodzi właśnie. Oj. No, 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 come on, uciekła D.Va tutaj na... Oj, muszę właśnie się podhealować trochę. Ciężko to wygląda. Fara sobie niezbyt radzi. Całkiem nieźle tutaj widzę, nasz McCree działa, także to mnie bardzo cieszy, chociaż tyle. Źle by było, gdyby... Gdyby te postacie nie działały zbyt dobrze. Musimy tutaj szybko ładować ultimate'a. Oho, trzeba uważać. O! Już tutaj uwa- uparła na mnie Fara. Jestem troszkę przyciągnięty, nie mogę się pokazać. No teraz się schowamy akurat. Fuck, za późno, jestem spóźniony. Dobra, chociaż tyle, że mamy tego boosta. Pięknie. Mamy boosta, mamy wskrzeszenie, także ostatecznie się obroniliście, obroniliśmy i słuchajcie, to działa. To działa, jak się okazuje. Być może nawet uda nam się to z-, na, na pierwszym punkcie obronić, co by była w ogóle świetną sprawą. Strasznie mi przeszkadza dzisiaj ten pop filtr. Ciągle mi upada na twarz, ja nie mam go w żaden sposób przymocowanego. Trzymam to, e, tak śmiesznie antyperspirantem. Pew-, no, jak już kiedyś wam mówiłem, jakbyście zobaczyli m-, moje tutaj, e, ustawienie, to czy-, o, ale zmarnowała ultimate'a Fara. Nie powiedziałbym, że na-, najlepsze użycie to było. Dobra, trzeba tutaj zniszczyć właśnie. No, trzymamy się. Pięknie. Podkręćmy basy, utrzymamy się tutaj jeszcze. Chwilkę. No. Aj. Nie zdążyłem zboostować naszych. Co to się dzieje? Nie, tylko nie to. Pięknie, żyję.
Aj, dopadli mnie. Nie wierzę, zdobędą to. Naprawdę w to nie wierzę. Ja pierdzielę, a było tak dobrze. Dobra, słuchajcie, ja w tym momencie wybieram Anę. Wybieram Anę dlatego, że mają bardzo dużo flankerów, których ja po prostu muszę kontrolować.
Wolno rezygnować z walki o coś, w co się wierzy.
Lucio co prawda też jest w porządku na, na tego typu flankerów, to znaczy go ciężko jest zabić generalnie, co jak widzicie no na punkcie nam się mocno przydało. W ogóle nie wiem, jakim cudem nie zabiła nas ta opona Junkrata, to była jakaś masakra, że to przeżyłem. No ale musimy mieć trochę kontroli właśnie na flankerów. Mniej przeżywalności może? Znaczy nie, no, ona ma dużą przeżywalność. No ale przede wszystkim zależy nam w tym momencie na tym, żeby... Aj, móc właśnie coś takiego zrobić? O, pięknie. No nie, ale to jest bardzo złe. Nie. O, shit. O, pięknie, pięknie. Kochana, kochana tutaj nasza... Nasza kochana Mercy.
Osłaniam was.
Będziemy ją tutaj osłaniać.
Czas się z nimi rozprawić.
Okej. No i chyba przegiąłem. Fuck my life. No, przegiąłem totalnie. Tam już się nie powinienem wbijać zdecydowanie. E, mogę to przepłacić bardzo, bardzo mocno. Teraz widzę, że też tam Mei weszła. Mogła się bardziej schować za tarczą Reinharda. No, Mei też umarła, także no...
Nie dam się tak łatwo.
Ciężko, ciężko. Troszkę tutaj zaczyna być niefajnie. W tym momencie nie mamy na polu bitwy żadnego supporta, także nasi tam prawdopodobnie zwipują. Niestety, no nie gramy jakimś tam premade'em, więc nie jesteśmy w stanie się tam...
Wyzwól swój pełen potencjał.
Oho. Dobra. Tylko nie atakujcie jej. Mei, co ty robisz? Ja pierdzielę. Nie, nie cierpię tego po prostu. Czemu ludzie przerywają to działanie, wiecie, tego cholernego yy, uśpienia. To jest tak przydatne w wielu przypadkach. A ludzie po prostu to niszczą. Trzeba z tego korzystać.
Tylko draśnięcie, nic ci nie będzie.
Dobra, zaraz odpalimy ulta naszemu Reinhardowi. Dzisiaj nie dam, nie, nie pozwolę na niewykorzystanie go.
Masz wzmocnienie.
Dawaj, dawaj.
Do boju.
O, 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 o. Dobra, żyję. Chociaż zaraz mnie jakiś Genji może dopaść. Dobra. Ładujemy się dalej.
Osłaniam was.
Tutaj jest ta, te, Tracer.
No myślę, że jak w tym miejscu się będziemy długo trzymać, to będzie w porządku. Oho, trzeba uciekać.
Wezmij swój pełen potencjał. Nie chce ci się spać?
No nie. No nie. Dobra, pięknie. Come on, come on. Dopchają to do końca już chyba, no. Kurde, taki chaos jest po prostu. Grają na dwóch flankerów. W ogóle mają trzech D P S-ów, także no... U nich tylko healuje Ana, czyli w sumie trzeba się na niej trochę skupić.
Masz wzmocnienie.
Dobra, ktokolwiek. No aj, no, nie ma opcji. Nie ma opcji. Tutaj... Nie, nic nie zrobimy już niestety. Niestety to dopchają, co jest bardzo smutne. Stała się rzecz taka typowa dosyć dla, dla trybu rankingowego, to znaczy pierwszy punkt trzymacie bardzo, bardzo długo, a później idą po prostu jak przez masło, nie? To jest taki snowball, że, że aż smutno i tak naprawdę no to, to, to jakby dochodzi tutaj czynnik taki, wiecie, stresu w ogóle. Trzeba złapać ten moment, ogarnąć się po prostu, zrobić coś, co y, zatrzyma tę idącą lawinę. No i ciężko, przykro trochę, przykro. Nienawidzę takich sytuacji, szczerze mówiąc, bo to jakby, no to jakby strasznie dołuje, jeśli tak dobrze wam idzie w pierwszej połowie i nagle y, dostajecie coś takiego w prezencie. Tak czy inaczej, y, zostaniemy przy supporcie prawdopodobnie, tak myślę, bo nasi tutaj nie wybiorą dwóch supportów, to nie ma opcji. Nie, nie wierzę w to po prostu. Y, no i nie wiem, myślę tutaj albo nad Aną, albo jednak nad tym Luciem. No kurde, dwóch snajperów, jeszcze Hanzo, nie, nie wiem, to jest jakiś tak, tak bez sensu, ludzie nie myślą totalnie w ogóle tutaj. To jest bardzo przykre też. Yy... Co? Treat me, treat me like I'm Lucio? Aha, okej. Dobra, w każdym razie potrzebujemy dwóch supportów. No i właśnie pytanie, czy tutaj kolega wybierze Jakąś Mercy Lucio, czy ja mam bardziej pójść w tę stronę, a on, on bierze Anę, także mi zabrał Anę. No nie wiem, nie wiem, wezmę Zenyattę, słuchajcie. Wezmę Zenyattę. Nie jestem troszkę pewny tego wyboru, być może lepszy byłby Lucio, ale i tak nie będziemy mieli follow-upu. To znaczy, jeśli ja zboostuję, to za mną pój- Nie no, to jest żart chyba, nie? No Roadhog, serio?
Nie wolno rezygnować z walki o coś, w co się wierzy.
A, okej. Chodzi o to, że wdowa po pierwszym jakimś ta tam piku wybierze Lucio. Tylko to już może być za późno, nie? Czasu nie ma wcale tak dużo, jak się wydaje. O, pięknie tam, widzieliście? Uśpiłem Lucio. Świetna sprawa. Udało się go jakoś złapać. Niestety, znając mój team, pewnie ktoś tam go obudził już, ale no. Całkiem fajnie to weszło, przyznaję. Szkoda tylko, że mnie do dopadła właśnie Fara tutaj. Oni strasznie puszują. Trzeba to wykorzystać, słuchajcie. Kurde, co mnie ta Fara tutaj tak ciśnie? Jakoś w ogóle przypadkowo dotykają mnie moje rakiety. Znaczy jej rakiety. Widzę, Lucio tutaj się złapał. Niefortunnie bardzo.
Odpocznę po śmierci.
Dobra, także Fara i Junkrat tutaj widzimy, że są ogromnym zagrożeniem. A za to Zarya i D.Va bardzo mocno puszują i to nie jest y, nic dobrego dla nich. No chodź tu. Ja pierdzielę, no.
Tylko draśnięcie, nic ci nie będzie.
Pójdziemy gdzieś może tędy? To chyba nie jest najlepszy... No Jezu. Tam z góry ich ciśnie Fara, ja muszę tam pójść. Spróbować to ogarnąć. No nie, no. A kurde, Junkrat był za mną. Poważnie. On był tam na balkonie, chyba że wskoczył nagle. To też jest możliwe. W każdym razie, no nie czuję tego.
Wyzwól swój
Czuję tutaj przegraną niestety. Yy... Zupełnie tego nie czuję. Kurde, jeszcze ciągle mi ten popfiltr naprawdę tutaj upada na twarz. Ja pierdzielę, czekajcie, poprawię to sobie, bo szkoda słów.
Osłaniam cię.
Dobra. Też coś nie mogę trafić tej. Dobra, leży.
Fuck, co ta Zarya się tutaj naładowała, ale dobra, mamy to. Mamy pierwszy punkt. Teoretycznie w lepszym czasie od nich, bo oni zdobyli to dosłownie w ostatnich sekundach. Ale to nie zmienia faktu, że mam jeszcze długą drogę do przejścia, a oni później no już szli praktycznie bez, bez zatrzymania, także no ciężkie zadanie przed nami dosyć. Ale patrzcie, w dogrywce, w dogrywce doszli do naszego punktu, także może nie być tak źle wcale. Dobra. Troszkę ich tutaj postraszymy. Niech się odsuną. No i Fara. No i Fara. Mamy trzy, no takie dwie, trzy kontry na Farę, no właściwie cztery, jak dobrze spojrzeć. Bo Roadhog też może ją ładnie złapać z hooka, no a mimo to Fara robi robotę. To też jest przykre, no. Coś sobie nie, nie radzimy najlepiej. No ale liczę na to, że na tyle tego czasu tam kupiliśmy wcześniej, że może nam się to w jakiś sposób uda, ale naprawdę, no musimy się spinać, bo jednak tej drogi jeszcze troszkę jest do, do finału.
Lekarz zaleci. Masz wzmocnienie. Do boju.
No ciśnij ty, przyjacielu. Da, uśpimy. Gdzie ten Lucio?
Nic ci nie będzie.
Dobra, mamy Divę. Dobra, to też mamy.
Naprzód, będę was leczyć.
Zabijcie te fary, ja pierdzielę.
Osłaniam cię.
No leczymy, leczymy, dajemy radę. Pięknie, pięknie. Dawaj Roadhog.
Do boju.
No i ciśniemy już do końca tutaj. Zarąbiście.
Rozpala mnie pragnienie sprawiedliwości.
Teraz czuję moc. I to może być snowball. Kurde, nie mogę coś trafić tego Junkrata. Zresztą fary też nie, jak widzicie.
Ja się tobą zajmę.
No bez sensu trochę ten tutaj granat.
Osłaniam cię.
Dobra, pięknie. Oh shit, ale mnie coś wypchnęło. No Lucio jakiś pewnie. Ale masakra. Ale to było dobre. A Jezu. Dwie minuty. Dwie minuty, ciśniemy. Wszyscy w płomieniach w naszym zespole prawie, że.
Potrzebują mojej pomocy.
No w sumie skład już mamy taki szablonowy, to znaczy no jest tych dwóch supportów, jest dwóch... Jest dwóch D P S-ów, choć no Hanzo jakoś nie, nie czuję tego Hanzo, w sensie tego konkretnego tutaj.
Postawię cię na nogi.
Nietrafiony granat. Coś nie radzi sobie chyba najlepiej chłopak. Proszę, suń się, Roadhog, ja pierdzielę, chcę uhealować tutaj.
Ruszaj do walki, a ja zadbam o twoje zdrowie.
Troszkę spóźniony ultimate.
Masz wzmocnienie. Do boju. Pełen potencjał.
No ale ciśniemy, ciśniemy.
Trochę sopy.
No nie, ale mi rzucił w tego placka w twarz. No i nasi chyba powinni się wycofać, bo tutaj są małe szanse na wygraną. Junkrat naprawdę, no masakra, robi taką robotę, że no szkoda słów.
Nie dam się.
I tak naprawdę w tym momencie, nie wiem, wypadałoby tutaj, żeby się pojawił jaki, pojawiła jakaś fara może właśnie na Junkrata. To by było dosyć mocne.
Widziałam gorsze rany. Przeżyjesz.
O shit, a przyfarciłem. trzydzieści sekund.
Jak lekarz zaleci?
Bieda. Pięknie. Shit, prawie dostałem tutaj. Trzeba uważać na farę.
Widziałam gorsze rany.
Pięknie. Nie, nie, kobieto, umrzyj. Fara, umrzyj.
Od razu. Masz wzmocnienie. Do boju.
Umrzyj, Fara. O shit, Bastion wszedł na, na salony, ja pierdzielę, dobra. Niestety koniec. Bastion trzy osoby tam na końcu wyczyścił. Po prostu... God damn it. God damn it.
No to jest idealne zastosowanie Bastiona. Tutaj macie po prostu to, jak się powinno go stosować. To znaczy, wiadomo, no, są ludzie, którzy potrafią, mają umiejętności takie, żeby grać nim normalnie, tak od samego początku, ale w takich sytuacjach, w sytuacjach, w których nikt się nie spodziewa tego, na ostatnim punkcie, tuż przed końcem meczu, jak tam się pojawia Bastion, to to jest masakra, naprawdę. Nic nie jest w stanie go powstrzymać w takiej sytuacji, bo po prostu nie ma na to czasu. Bastion potrafi zaskoczyć, potrafi wyłapać parę killi i dopiero później ludzie spodziewają się go, potrafią go skontrować, ale jeśli on, jeśli on się właśnie pojawi nagle i wtedy nie ma na niego kontry i nikt go nie zauważy wystarcz- wystarczająco szybko, no to jest po robocie. Bastion w takiej sytuacji wygrywa grę. Słuchajcie, wbiłem czterdziesty drugi level, także ja was zaproszę jeszcze na szybką skrzyneczkę tutaj. Szybko się teleportujemy do pokoju otwierania skrzyneczek, no i zobaczymy, co tutaj ciekawego nam wypadnie dzisiaj. czterysta golda, no jeszcze troszkę mi brakuje do, do czegoś sensownego. Otwieramy. Ło, mamy legendę. Mamy legendę jaką? Jakiś skin może? Serio. Serio. Naprawdę. <laughs> No nie. Naprawdę. No to fajnie. Fajnie, że kupiłem tego skina, no już, znaczy no już jakiś czas temu dobry, no ale tak czy inaczej super, że mamy powtórkę. Trzy, o, cztery powtórki w ogóle, także no troszkę tego wpadło. Um, no i, no i trudno, no będziemy zbierać na jakąś nową skórkę, na coś nowego, za tysiąc złota, może się uzbiera w końcu. No dobra, w każdym razie ja wam dziękuję za uwagę, to był Overwatch yy, w moim wykonaniu. Także jeśli się podobało, oczywiście zapraszam was do zostawienia tam łapki w górę, na dole. No i tyle. Dziękuję za uwagę, do usłyszenia w kolejnych filmach i na razie, pa!